Dzień dobry. Královec je cesky. Takie hasło obiegło media w zeszłym tygodniu. Oczywiście tutaj przyłączenie przez Czechów obwodu kaliningradzkiego, co zostało usankcjonowane przez referendum przeprowadzone z przygniatającą przewagą, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem prawie procent tutaj mieszkańców obwodu opowiedziało się za przyłączeniem tego terytorium właśnie do Czech. Było to odpowiedzią na wydarzenia oczywiście na wschodzie, na, w regionach takich jak Doniecki, Ługański, zaporowski, chersoński, gdzie zostały tak zwane referenda przeprowadzone. Także tutaj Czesi postanowili, odwołując się zresztą do swoich, powiedzmy, uzasadniając to pewnymi historycznymi zaszłościami, prawami, właśnie w ten sposób uzyskać dostęp również do Bałtyku. No i dzisiaj będzie właśnie odcinek poświęcony temu, to znaczy będzie odcinek poświęcony temu, jakie były początki, powiedzmy, obwodu kaliningradzkiego, to znaczy, czy Czesi mają to jakiekolwiek prawa do tego obwodu właśnie kaliningradzkiego. Będzie to też, jak w tytule właśnie tutaj, będzie również mowa o prawie albo o tym, czy Czesi mają prawo właśnie do imperializmu, jak to wyglądało w dawnych czasach, czy Czesi kiedykolwiek osiągnęli taki też tutaj dostęp do morza i generalnie jak wyglądała ich pozycja, zwłaszcza tutaj będzie mowa po prostu o czasach średniowiecznych. Zapraszam na ten odcinek. Mowa jest, tak jak powiedziałem, o czasach średniowiecznych, chociaż najpierw trzeba by tylko jeszcze zacząć. No każdy wie, że jeszcze jakiś czas temu, jeszcze kilka dni temu obwód kaliningradzki należał do Rosji, no wcześniej oczywiście do Związku Radzieckiego, ponieważ zaczął, zaczął należeć od tysiąc czterysta piątego roku, od wydarzeń związanych z drugą wojną światową, kiedy wkroczyły wojska radzieckie na teren Prus Wschodnich, kiedy to właśnie została już ostatecznie ten, ta część Prus Wschodnich przyłączona do Związku Radzieckiego. Część zresztą Prus Wschodnich została przyłączona do Polski, to warto o tym również pamiętać. A wcześniejsze miasto znane jako Königsberg przemianowano, zmieniono właśnie nazwę tego miasta na Kaliningrad. Na Kaliningrad, czyli miasto, powiedzmy, Kalinina od Michaiła Kalinina właśnie, słynnego towarzysza radzieckiego, który zmarł w roku czterdziestym szóstym w czerwcu, a w lipcu czterdziestego szóstego zmieniono na właśnie nazwę na Kaliningrad. Ale cóż, no oczywiście tak jak powiedziałem, w związku z tym wcześniej był to Königsberg. Jakie były w związku z tym właśnie a, początki tego miasta, początki tego e, regionu? Są związane one z połową wieku trzynastego, kiedy to jeszcze znany nam dobrze zakon krzyżacki, który usadowił się w ziemi chełmińskiej w roku tysiąc dwieście dwudziestym szóstym, no zaczynał swoją ekspansję, rozszerzał swoją ekspansję w kierunku właśnie Bałtyku, na ziemię przede wszystkim pruskie, na ziemię plemienia pogańskiego Prusów, tutaj właśnie wojując i starając się ogniem i mieczem krzewić wiarę chrześcijańską. I między innymi właśnie doszło do takiego wydarzenia, kiedy to w Pradze bawił mistrz krzyżacki w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym czwartym, czyli Poppo von Osterna. Miał on bawić w Pradze i również nakłonić tutaj prawdopodobnie wtedy, wtedy na, do udziału w krucjacie przeciwko pogańskiemu ludowi, przeciwko Prusom. Miał nakłonić do udziału w krucjacie ówczesnego króla czeskiego, czyli Przemysła Ottokara drugiego, o którym dzisiaj właśnie będzie tutaj mowa. On w tym czasie właśnie panował w Czechach. Został namówiony do krucjacie i wziął w tej krucjacie udział przeciwko Prusom. Sama, sam, sama wyprawa zakończyła się tutaj sukcesem. Przede wszystkim właśnie celem był obszar, na terenie którego dzisiaj stoi miasto Kaliningrad, czy właściwie Královec właśnie. I wówczas jeszcze zajmował ten teren gród pruski, czyli nazywało się on Tuwungste. Było to wymarzone miejsce do zbudowania miasta, do zbudowania miasta kupieckiego, do budowy silnej twierdzy, ponieważ jest to też miejsce, gdzie uchodzi rzeka Pregoła do, do Bałtyku. Także tutaj Krzyżacy też sobie wymyślili, że założą tutaj swój osobny, powiedzmy, obóz, osobne właśnie później z czasem też miasto, więc opanowali terytoria między innymi Sambii, między innymi Natangi, czyli właśnie te obszary, które nad Bałtykiem są położone i Prusowie je zamieszkiwali. I co prawda sam Przemysł drugi, sam Przemysł Ottokar drugi więcej w tę stronę już nie zawitał, ale warto wspomnieć, że właśnie pozostawił po sobie tę nazwę, ponieważ wzgórze, na którym powstanie zamek, na jego cześć przyjęło nazwę. Właściwie po polsku tłumacząc pierwotnie po prostu jako Królewska Góra, czyli po łacinie Monte Regnum, czy też Regiomontium. Z niemieckiego oczywiście jest to tak zwany Konigsberg, czy późniejszy właściwie już po przemianach pewnych tutaj jeszcze językowych Königsberg właśnie tak zwany. Polskie Królewiec, czeskie Královec, czy też właśnie pruskie Kunegsbarbs, ponieważ tutaj widzimy, że te różne języki tam się bardzo mocno stykały, oczywiście i te kultury, także różne nazwy się przewijają. Sam zamek założony właśnie na tej, na tej Królewskiej Górze górował przez długi czas i właściwie górował nad trzema miastami, takimi jak Knipawa, czyli po niemiecku Kneiphof, Starym Miastem, czyli Altstadt oraz Lipnikiem, czyli Löbenicht, a potem właśnie połączyły się one, te wszystkie trzy w jedno, przyjmując nazwę też tego zamku, który tam się znajdował, czyli właśnie Königsberg. Więc no tutaj widzimy, że początki oczywiście są związane, ale tylko symbolicznie z władcą czeskim panującym w drugiej połowie wieku trzynastego Przemysłem Ottokarem drugim. To jednak jest nie, jest nie koniec, znaczy jeżeli chodzi właśnie o tę dalszą część jeszcze wątków i związki Czechów z samym też powiedzmy morzem, ponieważ czasy Przemysła Ottokara drugiego to jest moment, w którym Czechy osiągają bardzo silną pozycję, przynajmniej przez jakiś czas. Można powiedzieć, że tutaj sama dynastia, z której wywodził się Przemysł Ottokar drugi, czyli rzecz jasna dynastia rządząca właściwie od początku istnienia państwa czeskiego, dynastia Przemyślidów, była taką dynastią dość mocno kosmopolityczną, zwłaszcza jeżeli patrzymy z naszego polskiego punktu widzenia, kiedy zwłaszcza no, w drugiej połowie trzynastego wieku Polska targana konfliktami wewnętrznymi, kiedy to właściwie apogeum osiągnęło, osiągnęło rozbicie dzielnicowe, Przemyślidzi byli dynastią taką kosmopolityczną, mocno zniemczoną, starającą się też brać udział właśnie w rozgrywkach międzynarodowych, w rozgrywkach również właśnie niemieckich. I Przemysł Ottokar drugi udowodni to również swoim, powiedzmy, swoimi dokonaniami, swoim życiorysem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że przez pewien czas w ciągu swojego panowania będzie tytułowany między innymi jako z łaski Bożej król Czech, książę Austrii, Styrii i Karyntii, margrabia Moraw i tak dalej, i tak dalej. Czyli uda mu się tutaj bardzo mocno wejść na scenę, bardzo mocno uda mu się zaznaczyć właśnie swój, swoją, swoją pozycję, swoje znaczenie w samej historii Czech i ogólnie można powiedzieć, że Europy. Ponieważ zanim jeszcze został władcą czeskim, a panował w latach tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy do tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem, to najpierw został jeszcze wcześniej margrabią Moraw. No tu akurat może nie ma w związku z tym nic niesamowitego, ponieważ no Czechy i Morawy właściwie stanowiące pewną tutaj jedność, ale również zanim jeszcze został władcą Czech, został właściwie już koronowany na władcę austriackiego w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym. To jest akurat związane z ówczesną rywalizacją w środkowej Europie po sp-, o, o spadek po, po dynastii, która się nazywała Babenbergowie. To znaczy tutaj akurat właśnie po śmierci ostatniego przedstawiciela, ostatniego księcia Austrii z dynastii Babenbergów, czyli Fryderyka drugiego Bitnego, został wybrany na władcę Przemysł Ottokar drugi. Też tutaj ożenił się zresztą z siostrą tego ostatniego władcy z tej dynastii, czyli Małgorzatą, z Małgorzatą Babenberg akurat. I kiedy już w takim razie zostawał królem Czech dwa lata po tym wydarzeniu, widzimy, że był i rządził samymi Morawami i Czechami w związku z tym oczywiście, ale też również właśnie Austrią. Wspominałem, że dochodzi oczywiście do jego słynnej właśnie wyprawy, też na początku panowania, no bo widzimy, ta, ta wyprawa w kierunku, która zaowocowała założeniem Kralowca, założeniem Königsberg, Königsbergu, no to miała miejsce w latach tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć właściwie, w połowie lat pięćdziesiątych trzynastego wieku. To był sam początek panowania Przemysła drugiego, Przemysława, Przemysła Ottokara drugiego w, w Czechach. I tutaj to jednak był dopiero początek jeszcze jego kariery, ponieważ dalsze ważne wydarzenia z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych przyniosły mu nowe, nowe nabytki. Przede wszystkim warto też wspomnieć o tym, że wspominałem o tych kwestiach niemieckich, o tym, że również bardzo czynnie angażował się w sprawy niemieckie. Jeżeli chodzi o Niemcy, również to był bardzo trudny czas dla Rzeszy Niemieckiej, ponieważ trwało wówczas tak zwane wielkie bezkrólewie, czyli walka o władzę przez ponad dwadzieścia lat, o to, kto przejmie władzę nad państwem bardzo dużym, mimo wszystko niemieckim. I popierał tutaj różnych swoich, powiedzmy, różne opcje popierał Przemysł Ottokar drugi. Ostatecznie sam będzie nawet chciał się pokusić o tę, o tę władzę, ale w międzyczasie tak zwanym udało mu się sięgnąć po kolejne terytoria. Między innymi rywalizując z Węgrami sięgnął po Styrię, a później również po terytorium znane jako Karyntia. To są takie obszary położone właściwie dzisiaj na południu Karyntia, na południu Austrii, graniczy już z, z Włochami oraz Słowenią od południa. I jeszcze później właściwie udało mu się również podporządkować tak zwaną krainę. Kraina, ta nazwa oznaczająca też oczywiście krainę pewną historyczną, leży w dzisiejszej Słowenii, więc w konsekwencji właściwie władza króla czeskiego rozciągnęła się aż po sam Adriatyk, więc widzimy tutaj, że Przemysł Ottokar drugi, który, na którego cześć założono Kaliningrad, dzisiejszy Královec, no to Również sięgnął jednak, no nie po te właśnie terytoria nad Bałtykiem, no bo tam się więcej nie pojawił, to była tylko pewna jego wyprawa, krucjata, ale udało mu się sięgnąć tymczasowo po terytoria nad drugim morzem, nad Adriatykiem, czyli ktoś żartobliwie, parafrazując, mógłby tutaj powiedzieć o takim wydarzeniu, o takiej etapie w historii Czech, że Czechy sięgały prawie że od morza do morza. Realizowali politykę właśnie Czech od morza do morza, ale sam tutaj koniec Przemysła Ottokara był dość kiepski, właściwie był bardzo marny, ponieważ ostatecznie pod koniec swojego życia utracił te terytoria i musiał się zadowolić tylko obszarami Czech i Moraw, a sam zresztą zginął ostatecznie w tych rozgrywkach, które były toczone akurat tutaj z inną ważną dynastią, czyli z Habsburgami, w bitwie takiej słynnej w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym ósmym pod Dürnkrut, czyli pod taką miejscowością wdzięcznej nazwy jak Suche Kruty. Tam zginął Przemysł Ottokar drugi i też można powiedzieć, że poniekąd ten, to, ten pewien imperializm, oczywiście to wszystko biorę w ogromny cudzysłów, ale ta polityka Przemyślidów została gdzieś tam zatrzym- zatrzymana, zastopowana, chociaż wciąż to nie oznaczało zupełnego, mówiąc nawet, to nawet w ogóle źle brzmi, jak mówię, zupełnego upadku tej dynastii, ponieważ dalej jeszcze święciła ona pewne sukcesy. No wystarczy wspomnieć o synu Przemysła, czyli o Wacławie drugim, który zresztą potem przecież zostanie władcą Polski. Będzie ostatnim władcą, ostatnim królem Polski koronowanym w Gnieźnie w roku tysiąc trzechsetnym. Będzie to miało miejsce, także Przemyślidzi oczywiście jeszcze mieli odegrać dużą rolę, również w historii Polski, ale ostatecznie właściwie po śmierci Wacława drugiego i potem bardzo krótkim panowaniu jego syna Wacława trzeciego nie zdążył się on koronować na władcę polskiego, więc raczej jako władcę tylko czeskiego. Kończy się dynastia Przemyślidów w roku tysiąc trzysta szóstym, ale to nie jest koniec ważnego tutaj udziału Czech też w rozgrywkach na arenie międzynarodowej. Potem rozpoczyna się kolejna dynastia, taka jak dynastia Luksemburgów. Ona dała się tutaj, można powiedzieć, trochę też we znaki właśnie między innymi Polsce. Pierwszy władca z tej dynastii, czyli Jan Luksemburski, rządzący od roku tysiąc trzysta dziesiątego, używał tytułu e, króla polskiego przez lat dwadzieścia pięć, dopóki nie dogadał się z Kazimierzem Wielkim i nie odstąpił, powiedzmy, od tych roszczeń. A również też Jan Luksemburski, który zresztą w ogóle zasłynął jako taki błędny rycerz, powiedzmy, często podróżujący po Europie, ponieważ no zresztą jego sam tytuł luksemburski e, pokazuje, no skąd się wywodził, z zachodniej Europy, także trochę dużo kursował po prostu po samej Europie, ale kursował również, bo sam też udał się na taką krucjatę, tylko nie tak jak Przemysł Ottokar drugi przeciwko Prusom, tylko tutaj akurat we współpracy też Jan Luksemburski z Krzyżakami walczył przeciwko akurat Litwie, wyruszył przeciwko Litwie w roku tysiąc trzysta dwudziestym ósmym. Litwa, która potem oczywiście będzie sojusznikiem Polski, która wejdzie w Unię z Polską. Jan Luksemburski też tutaj kontynuował powiedzmy postępowania swoich poprzedników. Nawiasem mówiąc, tego typu krucjaty nie były niczym niesamowitym. Czy to Przemysł Ottokar, czy to Jan Luksemburski, czy władcy polscy. Przykładem niech tutaj będzie Henryk Sandomierski jeszcze z dwunastego wieku, który niejednokrotnie wyprawiał się przeciwko niewiernym, nawet do Ziemi Świętej, ale ostatecznie zginął właśnie walcząc z ludami tutaj nadbałtyckimi, ludami bałtyckimi w roku tysiąc sto sześćdziesiątym szóstym, tak nawiasem mówiąc. Jeszcze tylko kończąc ten wątek, kończąc w ogóle to zagadnienie, warto wspomnieć, ponieważ zawsze jak myślę sobie o tych sprawach, często przynajmniej kiedy myślę o tym, o tej sprawie i w kontekście tutaj mówimy średniowiecza i o tym sprawie Bałtyk, morze, Czechy, to gdzieś tam mam z tyłu głowy też taką sytuację, która już miała miejsce w wieku piętnastym, w pierwszej połowie wieku piętnastego, kiedy w Czechach szalał jeszcze ruch husycki, a Polska musiała zmagać się z zakonem krzyżackim. Doszło też do takiej umowy pomiędzy, w pewnym momencie pomiędzy stroną polską a stroną czeską, husycką, w Pabianicach w roku tysiąc czterysta trzydziestym drugim i w konsekwencji do wspólnej wyprawy czesko, czy też husycko, jak kto woli, polskiej, przeciwko zakonowi właśnie krzyżackiemu. Tutaj obie strony walczyły przeciwko temu żywiołowi niemieckiemu i odniesiono pewne sukcesy militarne, co prawda nie osiągnięto najważniejszych celów, czyli nie zdobyto twierdz takich jak na przykład nie zdobyto Chojnic, Tczewa czy Gdańska. Trzeba było się zadowolić dotarciem do Bałtyku. No ale trzeba, można sobie tutaj łatwo wyobrazić, znaczy nie wiem czy łatwo, ale można sobie wyobrazić, co czuli ci rycerze, zwłaszcza Czesi, oddaleni właśnie w swoim kraju tak daleko, tej, tak daleko znajdujący się ich kraj od, od samego Bałtyku, kiedy po raz pierwszy wielu z nich no, ujrzało morze, ujrzało Morze Bałtyckie. Pisał o tym zresztą później słynny kronikarz polski, czyli Jan Długosz, który opisywał właśnie, że po raz pierwszy mieli zobaczyć w ogóle morze, po raz, w związku z tym oczywiście wielu z tych rycerzy, zresztą polskich też, ale czeskich tutaj rzucało się w fale gdzieś tam bardzo mocno razem z, razem z, z, konia, z końmi, czy też, czy też bez nich, ale po prostu bardzo tak w euforii pewnej świętowali dotarcie tak daleko na północ. Dla nich to właściwie można powiedzieć, że to już był kraniec e, świata. I też taka bardzo symboliczna scena, którą opisywał Długosz między innymi, to jest to, że mieli tutaj nabierać do buteleczek, do butelek e, jakieś tam, znaczy do butelek po prostu mieli nabierać wodę z Bałtyku, zachowując ją jako pamiątkę. Jest to takie, można powiedzieć, dość właśnie symboliczne i dość takie sympatyczne, ponieważ no dzisiaj któż nie lubi zbierać na przykład muszelek nad morzem, czy tego typu różnych pamiątek, innych bursztynów. Podobnie mogli zachowywać się właśnie Czesi, którym udało się dotrzeć do tego Bałtyku. Więc podsumowując, po pierwsze, takie, taka była historia, początek samej historii miasta, powiedzmy, znanego jako właśnie później, czy to Königsberg, Královec, Kaliningrad i tak dalej, i tak dalej. E, takie też były perypetie, powiedzmy, czeskie związane, nie wszystkie, ale w dużej mierze właśnie z ich przygodami trochę też morskimi, można powiedzieć, z dostępem do morza, bardzo krótkotrwałym, no ale tak to mniej więcej wyglądało. Także mam nadzieję, że tutaj w formie takiej trochę też ciekawostkowej, w formie też takiej powiedzmy ogólnej bardzo, bo to taki odcinek trochę oczywiście okolicznościowy, podobał, by podobał się ten odcinek, także dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Prawdopodobnie kolejne też będzie dotyczyło podobnych czasów, jeszcze czasów średniowiecznych. Co dalej jeszcze to zobaczymy, także jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.